Pod niebem pełnym cudów nieruchomieje z nudów. Właśnie pod takim niebem wciąż nie wiem, czego nie wiem. Światło z kolejnym świtem ciągle nazywam życiem, które spokojnie toczy swą nieuchronność nocy.
Witamy w kolejnym odcinku naszego cyklu. Trochę czasu minęło, odkąd się ostatni raz widzieliśmy. Częściowo z naszej winy, częściowo ze względów obiektywnych. Na jesieni i zimą mieliśmy naprawdę złą pogodę. Nie, nie sposób było zabrać się za kręcenie. Później mieliśmy trochę problemów technicznych. Niestety materiał dwukrotnie nakręcony okazał się nie do użycia. No a potem niestety mieliśmy koronawirusa i izolację. Wiadomo, teraz dopiero z tej izolacji wychodzimy. Jeszcze w naszym klubie nie latamy. Mamy nadzieję, że to się zmieni. W każdym razie, w każdym razie zrobimy wszystko i obiecujemy, że następne kolejne odcinki naszego cyklu będą się pojawiać z trochę większą regularnością. Bardzo byśmy chcieli. I jak mówiłem, spróbujemy zrobić wszystko, żeby tak się działo. No dobrze, to po tej przerwie kolejny odcinek poświęcony kolejnemu szybowcowi. Tym razem to będzie A S K dwadzieścia jeden. To jest szybowiec, który jest nowym nabytkiem w naszym klubie. To oczywiście nie jest szybowiec nowy fabrycznie, natomiast pojawił się u nas w zeszłym roku, więc to jest całkiem świeży sprzęt, którym zresztą mieliśmy już okazję latać i dlatego zdecydowaliśmy się poświęcić nasz kolejny odcinek właśnie tej konstrukcji. To nie jest zresztą przypadek, że zdecydowaliśmy się pokazać ten szybowiec jako kolejny w naszym cyklu, bo jest to szybowiec z jednej strony bardzo popularny, wyprodukowano go sporo, jest to w tej chwili być może nawet najpopularniejszy szybowiec szkolny, który lata na, na świecie, głównie na zachodzie Europy. Z drugiej strony jest prawie że zupełnie nieznany w Polsce. To nie znaczy, że nikt w Polsce o nim nie słyszał oczywiście. Chodzi o to, że, że nie był w Polsce użytkowany i chyba nigdy żaden egzemplarz A S K dwadzieścia jeden nie był w polskich, nie był w Polsce zarejestrowany, a, a tym bardziej też nie, nie służył do szkolenia.
Ale ze względu na, na tą jego niewątpliwą popularność warto byłoby o nim coś opowiedzieć i, i taki jest nasz cel. Dobrze, to skąd się wzięła ta konstrukcja? Mamy koniec lat siedemdziesiątych i mamy sytuację, w której większość szybowców, wszystkie szybowce zawodnicze są już budowane przy użyciu technologii laminatowej, kompozytowej. Podobnie już spora część szybowców klubowych używanych do, do, do takiego regularnego latania w aeroklubie to są szybowce laminatowe. Natomiast do szkolenia cały czas używa się szybowców poprzedniej generacji, szybowców, które nierzadko powstały dziesięć lub dwadzieścia lat wcześniej, tak jak chociażby Bocian Polski czy A S K trzynaście. No, do szkolenia podstawowego to nie jest taki wielki problem. Wystarczy, można w zasadzie szkolić na, na, na dowolnym szybowcu, byle był odpowiednio bezpieczny i, i trwały. Natomiast problem powstawał w momencie, kiedy chodziło o, o szkolenie jakieś bardziej zaawansowane, szkolenie do przelotów, szkolenie zawodnicze. Tutaj wykorzystanie tych szybowców poprzedniej generacji już było coraz bardziej, jakby tu powiedzieć, rozbiegające się z tym, co się, co się w szybownictwie działo. Dlatego trudno się dziwić, że no powstała, powstała potrzeba zbudowania szybowca z jednej strony szkolnego, łatwego w pilotażu, z drugiej strony szybowca budowanego w oparciu o nową technologię, o lepszych osiągach i tak dalej. Z tym, że oczywiście nowy taki szybowiec powinien być, tak zakładano, używany nie tylko do tego szkolenia zaawansowanego, ale przy okazji dobrze by było, żeby mógł być używany do, do tegoż podstawowego szkolenia dla początkujących. Spodziewano się zresztą, że te szybowce do tej pory używane zaczną się wkrótce wykruszać i, i te nowe konstrukcje powinny je w krótkim czasie zastąpić. Tak się nie stało, ale o tym może powiemy innym razem. W każdym razie w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym powstał w zasadzie pierwszy dwumiejscowy szybowiec szkolny, zbudowany całkowicie z kompozytów, zbudowany w nowej, o, wówczas może już nie takiej nowej, ale, ale w nowoczesnej technologii. I był nim właśnie A S K dwadzieścia jeden. W tym samym zresztą czasie, bo to był rok siedemdziesiąty dziewiąty, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym powstawał polski Puchacz, szybowiec oparty o te same założenia, o ten sam pomysł, czyli o potrzebę posiadania nowoczesnego szybowca używanego do, do szkolenia, dwumiejscowego szybowca.
Ciekawa sprawa. K dwadzieścia, S K dwa, A S K dwadzieścia jeden i Puchacz. Szybowce bardzo różne, ale z drugiej strony ich losy są nieco podobne. Te podobieństwo z oczywistych względów A S K dwadzieścia jeden i, i Puchacz konstruowane w tym samym mniej więcej czasie, ich konstrukcja motyw-, motywowana tymi samymi założeniami. No właśnie, zapomniałem powiedzieć, A S K dwadzieścia jeden, szybowiec yy, skonstruowany w niemieckiej firmie Alexander Schleicher, yy, stąd zresztą yy, nazwa A S K, A S to, to, to symbol wytwórni Alexander Schleicher, dwadzieścia jeden to, to kolejny yy, numer konstrukcji. Zresztą to nazewnictwo w, w firmie Alexander Schleicher to, to jest inna ciekawa sprawa, o czym sobie może potem powiemy. W każdym razie podobieństwa między tym szybowcem a Puchaczem. A S K dwadzieścia jeden miał w założeniach zastąpić swojego poprzednika, starego K trzynaście, czy też A S K trzynaście. To się z różnych względów nie do końca stało. Podobnie Puchacz miał zastąpić starego Bociana i też do, do końca tej, tej roli nie spełnił. Zresztą A S K dwadzieścia jeden wyprodukowano, mimo że wyprodukowano ich całkiem sporo, znacznie więcej niż Puchaczy, bo ponad dziewięćset sztuk Puchaczy, nieco ponad trzysta, ale wyprodukowano ich mniej niż, niż K trzynaście, podobnie Puchacza wyprodukowano mniej niż, niż Bociana. Dlaczego one nie zastąpiły swoich poprzedników? Nie chciałbym tu się rozwodzić na temat Puchacza, bo mam nadzieję, że uda się nam nakręcić odcinek poświęcony właśnie temu polskiemu szybowcowi. W przypadku K dwadzieścia jeden można powiedzieć, że w pewnym stopniu był jakimś tam rozczarowaniem w stosunku do poprzedniej konstrukcji. Brakowało mu pewnych cech, które jego poprzednik posiadał. Oczywiście miał dużo lepsze osiągi, był szybowcem nowocześniejszym pod każdym względem. Ale z drugiej strony wielu instruktorów stwierdziło, że jest to szybowiec zbyt łatwy w pilotażu. No, paradoksalnie, dlaczego łatwość pilotażu ma być, ma być wadą szybowca szkolnego? No, oczywiście generalnie jest to, jest to zaleta, ale ten szybowiec nie nadawał się do kręcenia podstawowej akrobacji. Głównie chodzi tutaj o korkociąg. A S K dwadzieścia jeden niechętnie wchodzi, wchodzi w korkociąg z w miarę niezbyt lekką załogą. W ogóle można powiedzieć, ten korkociąg nie wchodzi, a nauka korkociągów dla pilota szybowcowego to jest pewna rzecz podstawowa, której, której nie można zaniedbać.
Dlatego aż do dzisiaj A S K dwadzieścia jeden, mimo że chwalony, używany, popularny, no i, i, i w ogóle doceniany, cieszy się taką mieszaną reputacją. Ale powiemy o tym trochę więcej w, w odcinku poświęconym, czy też drugiej części naszej monografii poświęconej temu, jak się tym szybowcem lata. Teraz wystarczy powiedzieć, że mimo że jest to szybowiec bardzo popularny i bardzo lubiany, są w stosunku do niego pewne zastrzeżenia. I co? I tradycyjnie,
O skrzydle porozmawiamy.
tak, ale przywitamy Borysa, bo właśnie będziemy sobie oglądać szybowiec z bliska. Niestety ze względu na koronawirusa nie możemy stać zbyt blisko siebie.
Tak.
Trzymamy dystans.
No.
Dobrze, zaczniemy od tego skrzydła.
Tak, profil znowu Wortmana.
Z rodziny Wortmana, tak, jak większość tych konstrukcji z lat siedemdziesiątych.
Pan tak. Czyli klasyka klasyki. Wszystko wzięte z rodziny Wortmana.
Ale profil jest gruby. Profil jest dość gruby, to zresztą da się dostrzec.
Bardzo profil gruby. Tak, on to zapewnia te, te łagodne charakterystyki pilotażu, że ten przyciągnięcie jest łagodne, on nie reaguje gwałtownie na, na zmiany prędkości, a w zasadzie leci sam.
Przeciągnięcia.
Po puszczeniu sterów były historie, że instruktor puścił stery, uczeń puścił stery i szybowiec gładko leciał dalej, bez żadnych problemów.
Tak, tak. Zaleta, z jednej strony zaleta oczywiście szybowca, z drugiej strony pewna wada, bo, bo nie, nie przyzwyczaja czy nie oswaja ucznia z...
Tak, do kontroli prędkości szybowca.
Tak, ten szybowiec lata sam, można powiedzieć. Korkociąg, tak jak już wspominałem wcześniej, korkociągu praktycznie na tym szybowcu z cięższą załogą nie da się wykonać.
Nie da się osiągnąć, to, to jest niemożliwe. Jest specjalny zestaw montowany do ogona z ciężarkami, który umożliwia, który umożliwia kręcenie korkociągów, ale instruktorzy nie są z tego zadowoleni. Mówią, że on kręci te korkociągi w dosyć nieprzewidywalny sposób. Są problemy z wyprowadzeniem.
No nie, nie jest to typowy korkociąg i wyprowadza się też nie, nie do końca typowo.
Tak.
To jest po prostu ciężarek na ogonie, tak?
Tak, to,
Ciężarek na ogonie przesuwający środek ciężkości do tyłu. Taki półśrodek, ale tam niby się da z tym szkolić. Jest to teoria, bo w praktyce
tak, bo w praktyce co? W pewnym klubie szybowcowym jest sześć S K dwadzieścia jeden i jeden K trzynaście leciwy, tak, który służy do nauki wchodzenia i wyprowadzania szybowca w korkociąg.
starutki K trzynaście.
I to jest, no, no to jest właśnie półśrodek. Mamy flotę szybowców nowoczesnych i musimy mieć jednego starutkiego, na którym uczymy wprowadzania i wyprowadzania z korkociągów.
Tak, stąd znowu uprzedzając odcinek, planowany odcinek o, o, o Puchaczu, można powiedzieć, że jest grupa instruktorów, którzy, którzy wręcz twierdzą, że oni wolą szkolić na puchaczach niż na S K dwadzieścia jeden, właśnie z tego względu, że puchacz jest bardziej rasowym szybowcem, bardziej wymagającym, uczącym prawidłowych nawyków. Zanim przejdziemy do kabiny, jeszcze parę słów o hamulcach aerodynamicznych.
Hamulce aerodynamiczne w tym szybowcu są duże, otwierane tylko na górnej powierzchni skrzydeł, typowe rozwiązanie. No jak widać, nie otwierają się tak do końca, a to dlatego, że dźwignia hamulców jest sprzężona z hamulcem koła głównego, czyli poprzez mocniejsze pociągnięcie dźwigni hamulców aerodynamicznych hamujemy również kołem. Hamulce są bardzo skuteczne. Znowu to jest coś, czego oczekujemy od, od szybowca szkolnego. I rzeczywiście tak skutecznych hamulców trudno spotkać na innym szybowcu. Z tych, którymi ja latałem, to może porównywalne są z K trzynaście, ale i z Perkozem. Prawdopodobnie lepsze niż na K trzynaście, podobne do, do Perkoza. Dobrze, zamknijmy hamulce i przejdziemy do obiecanej kabiny, do wnętrza szybowca.
I co, jesteśmy w kabince przestrzennej, dużej. Jak zwykle upchnęliśmy tutaj ciebie, znaczy, że kabina przestrzenna i duża.
Tak, fajnie, dzięki. Yy, ale tak swoją drogą, tak jak miałbym porównać to, to wnętrze do jakiegokolwiek innego szybowca, to powiedziałbym, jest bogate. Ja, du, dużo się tu, dużo się tu dzieje.
Tak, jest bogate i wygodne. Tak. Taka trochę nie, nie, taka niemiecka myśl trochę logiczna tutaj zachodzi.
Dużo się, dużo się dzieje, bo ja tam nie, nie mówię o samej tablicy przyrządów, która no jako tablica w, w każdej konfiguracji może być inna, ale tak, trymer w okolicy drążka, nawiew, nawiew powietrza pięciopunktowy, pięciopunktowe pasy w latach, kiedy ten szybowiec zbudowany, no, coś nowego, nie, nie,
Nawiew jest jeden. Tak. Tak, ładne wystawienie wyczepu tutaj przy hamulcach aerodynamicznych. Yy, o, oczywiście to jest ten wcześniejszy model, więc w nowoczesnych yy, cały yy, tablica przyrządów otwiera się, otwiera się razem z, z limuzyną.
tak, tych zmodernizowanych, tak, tych z faceliftingiem.
Yy, ale nie, no wciąż jest to wygodne, że, że tu jest miejsca na nogi dużo, yy, szerokość jest odpowiednia, nie, że mam tutaj miskę siedzoną, to jeszcze jest tutaj miejsce na ramiona.
Tak, jest, yy, jest zdecydowanie szeroki, tak jak mówiliśmy, ale co ważne, ale też i typowe w szybowcach nowocześniejszych, regulowane położenie pedałów, ale oparcie nie.
Tak, z kabiny.
Nie potrzeba.
Nie, oparcie nie.
Nie potrzeba.
Yy, niestety wciąż przy pełnych wychyleniach drążkach można sobie zahaczyć o udo, bo tu nie ma zbyt dużo miejsca na to, to udo, pomimo szerokiej miski, to, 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 to przy maksymalnym wychyleniu steru, jeżeli ktoś jest takich słusznych rozmiarów, zawsze sobie zablokujemy.
Nie. Nie.
Właśnie trymer sprężynowy już, ale ciężko chodzący i, i właśnie przy drążku. To jest nietypową yy, cechą tego szybowca, bo zwykle trymer jest gdzieś tutaj z boku, a tutaj jest sprężyna i takiego bezczelnego drąga.
W większości wypadków tak, a tutaj mamy przy drążku. Tak. Tak. Jest jak jest. Ani to niewygodne, ani jakoś specjalnie wygodne. Jest to, to, to takie rozwiązanie.
Tak, hamulec aerodynamiczny tutaj klasycznie Chodzący właśnie do połowy, a później jest to już hamulec na kółko i, i hamujemy kółkiem. Dla, myślę, ucznia świetne, że jak on zaciągnie te hamulce i już przy ziemi, to, to, to hamuje od razu kółkiem, a nie yy, myśli, gdzie tutaj zaciągnąć dodatkowy.
Aczkolwiek, aczkolwiek oczywiście jest pewne ryzyko takie, że jak, jak, jak ktoś te hamulce otworzy na maksa i to będzie lądował z zablokowanym kółkiem.
No jest, jest to. Tak, przy ziemi z tego i dziołem obetrze.
Hmm, takie sobie, nie?
Ale ponieważ mamy tutaj dwie kabiny, kabinę ucznia i instruktora, no to będzie mała zmiana. Pokażemy też kabinę instruktora i, i różnicę między kabiną ucznia.
Tak, co jeszcze można powiedzieć, jest tutaj dźwignia zrzucania, zrzucania osłony, awaryjnego zrzucania osłony, zupełnie nietypowa i, i, i bardzo oryginalna w tym szybowcu.
Tak, a, tak.
Trzeba tą, tą dźwignię przesunąć w drugą stronę, zrywając zawleczkę.
W bok. I wtedy odchodzi cała owiewka kabiny.
Niezbyt intuicyjne rozwiązanie, szczerze powiedziawszy.
Nie, bo występuje tylko w K dwadzieścia jeden i w K dwadzieścia trzy, że, że nie, nie kombinujemy nic przy zamkach głównych, tylko trzeba zrzucić.
Tak. To trzeba jeszcze tak.
Tak, tak.
No, ale tak w tym szybowcu jest.
Jest, ale myślę, że to się da do tego przyzwyczaić. Poza tym no, no, przy szkoleniu podstawowym, no ilu tam uczniów będzie myśleć o tym, jak zrzucić kabinę i wyskoczyć z szybowca.
No, ale jest to pewien, pewien ten, pewien gwarant bezpieczeństwa.
Tak.
Yy, dobrze, co jest istotne w tym szybowcu, to, że osłona kabiny, czy też limuzyna, jakbyśmy to fachowo powiedzieli, nie jest jednoczęściowa, a dwuczęściowa.
Tak, i to otwiera na, nie na bok, ale do góry.
Tak. Tak jak w nowoczesnych szybowcach.
Tak.
Yy, tak, ta część mieszcząca ucznia, czy też yy, głównego pilota w przypadku latania jednomiejscowego otwiera się do przodu, osłona instruktora otwiera się do tyłu. Znowu, czy wada, czy zaleta, na pewno komplikuje tę konstrukcję trochę.
Tak, no y, jeszcze coś, co nie powiedzieliśmy, a trochę nakłamałeś. Tu jest możliwość regulacji miski siedzeniowej. Ona ma tutaj dodatkową, dodatkowej miski, która ma kilka położeń, więc można, można ją regulować i, i pokażemy zresztą, jak wygląda ta miska i, i jak, jak, jak można poruszać.
A tak, poprzez dodatkowe zamontowanie dodatkowego, tak. Tak, rzeczywiście tak jest. Tak, to samo zresztą w kabinie, w kabinie instruktora, którą za chwilę pokażemy, czy też w tylnej kabinie.
Tak, w kabinie instruktora jest to samo i, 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 i jest taka możliwość. To przenosimy się do tylnej kabiny, kabiny instruktorskiej.
Tak.
Co ciekawe, mamy tutaj możliwość regulacji pedałów w, w tych, w, w kabinie instruktora. Jest taka możliwość, co się rzadko zdarza w, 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 w szybowcach, że można również regulować odległość pedałów, czyli kontroli.
Tak, tak. Tak. I ta kabina też jest obszerna.
Jest obszerna i ma tutaj dwa, po bokach są dwa tak jakby schowki w skrzydłach.
Też jest dużo miejsca. Bagażniki nawet, tak.
Tak, no coś podobnego jak w Bocianie było, bo, bo w Bocianie też były te obszerne miejsca. No można tam włożyć coś albo łokcie sobie może wsadzić instruktor wygodnie.
No oczywiście wszystkie, wszystko jest dublowane łącznie z, z nawiewem, czy też z tym sprężynowym trymerem, który jest dokładnie w tym samym miejscu.
Nawiewem.
No
Tak, również pięciopunktowe pasy.
tak. I
A nawet można powiedzieć sześciopunktowe, bo, bo pas środkowy jest tutaj zdwojony.
tak, są tam, tak, zdublowany. Znamy instruktora, który szkolił w Polsce, teraz szkoli w Anglii. Chwali sobie A S K dwadzieścia jeden jako szybowiec wygodny dla instruktora, z dobrym polem widzenia, z, z wygodnym siedzeniem.
Tak, no można powiedzieć, że no dobrze, ta, ta, ta dwuczęściowa kabina wymusza istnienie tego, tego elementu środkowego, tego, tego łuku, który tam częściowo oczywiście jakoś tam pole widzenia ogranicza w stosunku do szybowców takich jak Perkos czy, czy Puchacz, które mają jednoczęściową limuzynę.
Tak, tego słupka, czy też... Tak, które mają...
Ale to nie jest w praktyce jakiś tam wielki problem.
Nie, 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 nie jest jakiś, jakaś...
Za to, co, co, co jest tutaj ciekawe przy zamykaniu tej dwuczęściowej osłony, w przypadku jednoczęściowej problemu nie ma, tak?
Tak, jest.
Bo zarówno pilot, jak i instruktor, czy też zarówno pilot w przedniej kabinie, jak i pilot w tylnej mają świadomość tego, czy kabina została zamknięta i zablokowana, czy nie. Natomiast tutaj, no teoretycznie one są otwierane niezależnie, więc jest taka, byłaby taka możliwość, że jeden zamknął, a drugi nie zamknął.
Tak. Zwłaszcza, że owiewka instruktora otwiera się pod wiatr.
Tak.
Relatywny.
I rozwiązanie tutaj jest takie, że uczeń czy też pilot w pierwszej kabinie nie może zamknąć i zablokować kabiny, dopóki nie jest zamknięta i zablokowana tylna.
Tak. Istnieją takie dwa plastikowe mechanizmy, które uniemożliwiają, one są, są, są tutaj i one uniemożliwiają, dopóki nie zamknie się jednej kabiny, druga, tak, tylnej to przednia, nie będzie możliwości blokady i, i, i stworznie blokując zostają.
Tak, tutaj one są schowane. Tak. Tylnej to, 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 to tak, co, co w ten sposób, w ten sposób tak uniemożliwia danie sygnału do startu pilotowi w pierwszej kabinie, dopóki ten z tylnej swojej osłony nie zamknie.
Tak, no i, i tu jest kolejna przewaga, znowu druga kabina i olbrzymia ilość miejsca, którą y, można wykorzystać, a instruktorzy no, w tej chwili są coraz więksi, <laughs> można powiedzieć.
A jest to obszerne, jest to zdecydowanie obszerne. Ale coraz starsi, coraz więksi i jest to, jest to zaleta.
Tak.
Zresztą regulacja, nie tylko regulacja pedałów, ale podobnie jak w tej pierwszej kabinie też da się regulowane siedzisko, czy też oparcie tutaj zamontować.
Tak. No, no to kabina znowu opanowana. Możemy pójść dalej.
Tak. A propos hamulców, hamulce, hamulec na koło w A S K dwadzieścia jeden jest hamulcem tarczowym ze wspomaganiem hydraulicznym. To nawet dzisiaj to jest to dość zaawansowane rozwiązanie, a w momencie, kiedy ten szybowiec powstawał w latach siedemdziesiątych było to coś, coś nowego.
Oczywiście budowa w ten sposób jest bardziej skomplikowana i konserwacja, natomiast skuteczność tego hamulca i, i konieczność jego regulacji nie jest tak kłopotliwa jak w przypadku zwykłych hamulców mechanicznie tylko napędzanych, bębnowych. Niemniej co do podwozia głównego są tutaj pewne wady też, bo te szybowce oryginalnie mają owiewkę na koło podwozia głównego, z tym, że wiele z nich lata bez owiewki, a to dlatego, że z założoną owiewką napompowanie albo nawet sprawdzenie ciśnienia w, w oponie jest praktycznie niemożliwe, więc no, to jest pewna, pewna wada i użytkownicy radzą sobie właśnie w ten sposób, że latają bez tej owiewki, owiewki, co w przypadku normalnego trybu szkolenia nie jest żadnym problemem. Te ubytki na osiągach nie mają tutaj oczywiście żadnego znaczenia.